Nie mam na to czasu. Jest to najczęstsza wymówka, którą słyszę od ludzi, którzy myślą o otwarciu własnej firmy i nigdy tego nie robią. Zawsze zdążysz zrobić coś, jeśli tylko dobrze zaplanujesz. I nie namawiam Cię do tego, żeby rzucić etat, raczej do tego, aby połączyć te dwie rzeczy. Pracować na etacie, a jednocześnie rozwijać swoją własną firmę. Zamiast oglądać kolejny odcinek serialu czy grać Minecrafta do 22, poświęć tę godzinę na to, aby zacząć pracować nad swoim projektem. Tygodniowo da Ci to kilka, kilkanaście godzin, a to wystarczy, żeby zacząć działać i wystartować ze swoim pomysłem. Kiedy uda Ci się to zrobić, sprawdzisz też, czy Twój entuzjazm jest przejściowy, czy prawdziwy. Jeśli Ci się nie uda, to nic strasznego. Dalej będziesz pracować na etacie i robić to, co teraz robisz. Jedynie co ryzykujesz, to czas, nic więcej. Pamiętaj też, że nie ma idealnego momentu, aby otworzyć swój własny biznes. Zawsze jesteśmy za młodzi, za starzy, mamy za mało czasu, mamy małe dzieci, za mało pieniędzy. Jeśli szukasz idealnego momentu, to nigdy go nie znajdziesz. Zacznij działać i przekonaj się, czy prowadzenie biznesu to jest Twoja bajka.